Siemka, siemka, dzisiaj zrobimy jajecznicę na kilka sposobów. Myślę, że taki temat dość błahy pozornie, ale zobaczycie, że jest trochę niuansów, które mają wpływ na to, jak jajecznica, jaką ma teksturę i każdy lubi inaczej. Jedni lubią bardziej wysuszone, drudzy bardziej rzadkie, więc dzisiaj pokażę, na jakie mniej więcej sposoby można to robić, jakie się robi i jakie są. Przetestujemy też kilka mitów na temat jajecznicy odnośnie na przykład solenia, mieszania. Dobra, wbijamy jajeczka do miseczek, będzie wygodniej. I teraz jak rozbijać jajko? W ten sposób jak rozbijecie, to macie dużą szansę, że skorupka Wam wpadnie, bo kant wiadomo. Więc polecam o płaską powierzchnię, na przykład zlewu wewnętrzną. Obstukujecie delikatnie i wtedy w momencie wbijania jajka skorupka Wam raczej nie wpadnie. Mniejsze szanse niż jak odbijecie o kant. To zrobimy teraz autorską jajecznicę Gordona Ramseya, właściwie przetestujemy. Tutaj mam creme fraiche, to jest śmietana, którą robi się poprzez dodanie maślanki do śmietanki. 30 lub 36, w creme fraiche generalnie 36, czyli bardzo tłusta śmietana, która nie jest kwaśna, jest taka słodkawa i jest idealna do zup, bo się nie waży. Więc prosty przepis na to to jest na 100 gramów śmietanki 15 gramów maślanki. Zostawiacie to pod przykryciem w temperaturze pokojowej i w dobę macie taką fajną śmietanę właśnie. On tego używał w tym przepisie, więc mam to. Jest oczywiście szczypiorek, tradycyjnie, jak to w jajkach. Jest masło, jest taki tościk zrobiony na oliwie. Plus jajka. Także zaczynamy. <clears throat> Gordon w przepisie mówił, żeby nie solić jajek przed bełtaniem, w ogóle przed smażeniem, tylko dopiero na samym końcu, bo je rozwadnia. Więc teraz zróbmy test i sprawdźmy, jaka jest prawda. Mit numer 1, który zamierzam tutaj sprawdzić dzisiaj, czyli solenie przed smażeniem albo po jajek. Czy ono faktycznie sprawia, że jajka są rozwodnione i w ogóle w jakiś sposób są gorsze od zwykłych i w ogóle czy są różne przede wszystkim, więc sprawdzimy teraz, czy to faktycznie ma sens. Obydwie partie mają tą samą ilość masła, dwa jajka zwykłe. Wbijam je w całości na zimną patelnię, dodaję masło, podgrzewam, mieszam szpatułą. Pierwszą od razu solę, drugą solę pod sam koniec i zobaczymy, czy będzie jakakolwiek różnica. Lecimy. Dobra, zobaczcie, taka tekstura. Testujemy pojedynczo, żebyśmy mieli porównanie, bo nie mam dwóch takich samych patelni, żeby zrobić w tym samym czasie. No dobra, no jest taka konsystencja, zobaczmy. Jajka jak jajka. Bardzo dobra, nie czuję żadnej wodności. Dobra, teraz szybko smażymy drugie i zobaczymy, czy jest jakaś różnica. Tamtych nie będziemy solili. Od razu tylko na samym końcu. No dobra, sprawdźmy drugą. Moim zdaniem konsystencja jest taka sama. Zobaczmy smak. Również to samo. Moim zdaniem to nie ma sensu.
Śmiało możecie posolić od razu. Nie ma to absolutnie żadnego wpływu, przynajmniej w jajecznicy takiej. Przynajmniej z mojego testu, który, takiego mega uproszczonego, ale wynika, że raczej różnicy nie odczujecie. Jak widzicie, to solenie to mit, dlatego jedziemy i po prostu nie przejmujemy się soleniem, w którym momencie je robimy. Wrzucamy dwa jajka, ogień włączony, wrzucamy masło i teraz ogień na szóstkę. Zaczynam to mieszać szpatułą, taką szpatułą. Taka szpatuła jest fajna do mieszania, ale minus jest taki, że strasznie później ciężko domyć garnek, bo ona nie ściąga całkowicie jajek z dna. Bo na przykład jak weźmiecie sobie drewnianą łyżkę, to jesteście w stanie zeskrobać ładnie dno i ono jest mniej, powiedzmy takie po takim smażeniu, wiecie, uwalone, nie? To też zależy od patelni. Jak macie non-sticka dobrego jeszcze, świeżego, to on tam też aż tak bardzo nie będzie przywierało. Dobra, ja już na tym etapie spokojnie sobie solę. I teraz jego technika to większy ogień i mieszanie tutaj, ściąganie tutaj. Mieszanie tutaj, ściąganie tutaj, aż będą kremowe. Więc będziemy teraz tak to mieszać. Oczywiście na gazie to się robi inaczej, bo gaz dostaje bezpośredni ogień. Tutaj ta indukcja potrzebuje kilku sekund, żeby się załadować, więc działa z lekkim opóźnieniem, ale tutaj też jest grube dno garnka, więc on jakby utrzymuje w miarę to ciepło. Konsystencja jest bardzo fajna już. Dobra, myślę, że na tym etapie jest już można dodać creme fraiche. No, taką pokaźną łyżeczkę dodamy. Zrobiło się jeszcze bardziej kremowe. Odrobina szczypiorku. No i dobra. Jajecznica po gordonowemu, że tak powiem. Wszystko się zgadza. Jedyne moje zastrzeżenie, że dodawanie creme fraiche do jajek sprawia, że one są mniej intensywne w smaku, więc to jest troszeczkę plus i minus, zależy kto co lubi. Ja wolę bardziej intensywne, więc nie dodaję takich rzeczy do jajek. Staram się, żeby były jak najbardziej wyraźne w smaku. Heston Blumenthal to jest gość, który no, jest przekozak w kuchni, bardzo fajne patenty ma. Podoba mi się to, że robi to, co ja lubię robić, czyli eksperymentować bardzo. Jeżeli ma jakiś temat, jakby próbuję go zgłębiać i analizować, co można jeszcze udoskonalić, robiąc różne eksperymenty, więc to jest jego przepis na scrambled eggs, na jajecznicę z łososiem, z szczypiorkiem, z brązowym masłem palonym, z tostem, z masłem zwykłym, z śmietanką, z mlekiem i z octem sherry. To jest taki specyficzny produkt. Sherry to jest takie wzmacniane wino wytrawne, które się używa na przykład do gotowania, bardzo fajne jest, a to jest ocet na bazie tego sherry właśnie. Ma taki specyficzny, też bardzo bogaty zapach. Nie pachnie jak typowy ocet, tylko pachnie jak bardzo naprawdę taki wypasiony ocet, więc jeżeli chcecie być fancy, to sobie kupcie taki ocet, a już Wam pokazuję, gdzie możecie go zamówić. Oczywiście w zaprzyjaźnionym sklepie Rarytasy i Wino polecam. Mała firemka, więc warto wspierać. Jedziemy po kolei. Na początek zaczynamy od jajek. Skupimy się na razie na nich.
Palone masło, zaraz Wam pokażę, jak się robi, mega prosta rzecz. Dolewamy troszeczkę mleka. To jest jego przepis, ja bym to mleko pominął, bo będzie tylko niepotrzebnie rozwadniało. Można, jeżeli dodajemy śmietanki, to nie widzę sensu dodawać mleka. Ale dobra, to jest jego przepis. Dodajemy trochę śmietanki, wrzucamy masło, trochę soli i pieprzu. Nie pokrywa się to z Gordonem, który mówił, żeby nie solić przed smażeniem i obróbką cieplną, więc już mi się podoba, że Heston tego nie robi. Trochę pieprzu. Ale dochodzimy do momentu, w którym mówi, że teraz to mieszamy, żeby nie za dużo powietrza nabijać, więc ubija, ale nie za mocno. Więc teraz zróbmy test, czy faktycznie ubijanie jajka ma wpływ na jego konsystencję i czy jest to lepsze, czy gorsze. Test numer 2, czyli jaki wpływ ma faktycznie ubijanie jajek na jajecznicę finalną. Zarówno Marco Pierre, jak i Heston i prawdopodobnie też Gordon powiedzieli wszyscy zgodnie, nie ubijajcie ich zbyt mocno, bo będą zbyt napowietrzone, będą zbyt jakieś tam, no, jakieś tam, że wtedy wychodzą złe. Dlatego dwa jajka zostawię, to już trochę żółtko pękło, ale zostawiam je w całości, wrzucam je tylko do garnka i dodaję masło i soli. A drugie za chwilę ubiję mikserem, tak mega mocno. Zrobię to tak mocno uwypuklony, że tak powiem. Albo wezmę miotełkę, może i miotełko poubijam troszkę, żeby zobaczyć, czy faktycznie to ma jakiś wpływ. Porównamy takie ubite z nieubitymi. Dla lepszej wiarygodności testu robimy je naraz, wrzucimy je naraz gotowe i porównamy naraz, żeby było tak w 100% pewnie. Tutaj mam dwa praktycznie identyczne rondle, w których zrobimy te jajka, bo tak naprawdę nie musi być non-stick, żeby wyszły. Najwyżej się trochę przywrą do dna, ale ogólnie dwie takie same płyty grzewcze, które mają ten sam rozmiar. Garnki są mniej więcej tak samo, ten jest troszeczkę większy, ale oba są tej samej firmy Gerlach, mają tą samą grubość dna, więc myślę, że nie będzie przekłamań, będzie mniej więcej to samo. I grzeję obydwa w tym samym czasie, na tym samym, na razie na dwójce, zaraz podwiększę to do szóstki. Mieszam też dwiema takimi samymi łyżkami, żeby maksymalnie zbliżyć do siebie te procesy, żeby nie było różnic. Z tyłu mikser za 6 koła, ale jedziemy. Mikserek za dwie dyszki, lecimy, nie do zajebania. I wbijam dwa jajeczka. Jedziemy. Proszę bardzo, Scrambled Eggs w wersji foam. Spienione jak piwerko. Dobra, drugie też muszą być lekko ubite, ale tak jak oni mówili, leciutko, żeby ich przypadkiem nie napowietrzyć, więc zrobimy coś takiego. Jak widzicie, różnica jest spora. Zobaczymy, jak będzie w finalnym teście. Dobra. Na szósteczkę obydwa. Teraz dodajemy sól. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I dajemy szósteczkę w obydwu i lecimy. Wrzucam masło. Pierwszy, drugi. Teraz muszę szybko działać, żeby mieć tutaj podobny efekt na dwie ręce. Po prostu będę to mieszał.
Ściągnę to sobie na chwilę, bo one się dość mocno nagrzały. Czuję się, jakbym był na jakimś pokazie kulinarnym.
Zawody w robieniu jajecznicy.
Tak, zawody w robieniu jajek. Dobra, dajmy to na piątkę obydwa, żeby mieć jakąś kontrolę. Oczywiście te po prawej są bardziej spienione, bo są szybciej jakby się ścinają, to jest na pewno. Te z lewej bardziej płyną. No te już są po prostu gotowe, tak jakby szybciej się robią, no nie?
No. Mhm.
Więc ja je zdejmę z gazu, a te w tym czasie doprowadzę do takiego samego stanu. Dobra, to są jajka ubite mocno, a to są jajka ubijane ręcznie. Nie ubijane, przepraszam. A to są jajka, przepraszam, nie ubijane. Są jajka, które były mieszane. No, jak widzicie, wizualnie są praktycznie identyczne. Tu jest troszkę więcej widoczne białko, wiadomo, bo nie było aż tak rozbite. Tu mi się bardziej podoba, bo jest bardziej jednolite. Zobaczmy, czy jest konsystencja i smak inny. Szczerze, dużo lepsza konsystencja. Ogólnie nie ma dużej różnicy, bardzo podobne. W smaku są identyczne. Tu macie po prostu bardziej taką lekko wyczuwać grudki przez to, że nie jest aż tak wymieszane. Pewnie jakby to robić z szpatułą albo miotełką, to byłoby lepsze. Tutaj jest bardziej jednolity smak, tu jest takie dwie warstwy jakby. Ta jest bardziej taka grudowa, co mi się osobiście nie podoba w tym przypadku. Zdecydowanie bardziej leży. Nie ma dużych różnic moim zdaniem, a jak już jest, to na plus względem ubitych. W sensie bardziej przyjemne. Te są takie, no jakby, nie wiem jak to nazwać, ta tekstura jest taka nieprzyjemna. Właśnie to jest, ciężko mi to opisać, jest takie grudki czuć lekkie. Ale mówię, to jest bardzo subtelne, to nie jest tak, że one są niebo a ziemia, ale ta po prawej jest bardziej kremowa, po mojej prawej. Także kolejny test za nami i znowu jestem tego zdania, że nie ma to większego wpływu, a jeżeli już jest, to po pierwsze na plus, szybciej się robią, jak widzieliście, a po drugie bardziej gładkie, przyjemniejsze w smaku, bardziej wydają się minimalnie intensywne, nie wiem dlaczego. Także, no, wydaje mi się, że znowu obaliłem ten mit, ale napiszcie w komentarzu, może ktoś robił ten test też jakoś inaczej, być może są jeszcze jakieś inne niuanse, których nie widzę. Ja osobiście jestem za tym, że tutaj też jest dowolność. Robicie albo nie robicie, ale w moim przypadku zmiksowane lepiej są po prostu smaczniejsze. I są bardziej jednolite, bardziej apetyczne, po prostu. Także jak widzicie, to ubijanie to też jest kolejny mit, a właściwie może nie mit, ale nie warto tego wspominać, bo to nie pogorsza, co najwyżej polepszy Wam jajka, więc jakby bełtajcie tak jak chcecie. Możecie nawet mikserem, tak jak widzieliście, i bardzo fajna konsystencja wychodzi. Dobra, mamy to wymieszane i teraz to jest żaroodporna miska. Wrzucimy to na kąpiel wodną i będziemy delikatnie to sobie dusili powolutku i robili, to się będzie ścinało bardzo powoli, typu 15 minut nawet. Możecie to, jeżeli macie indukcję i macie grube dno na garnku, to spokojnie możecie to zrobić w garnku albo na jakiejś patelni fajnej z grubym dnem, bo indukcja jest w stanie zejść bardzo nisko z poziomem grzania, o wiele niżej niż gaz. Ten patent jest przede wszystkim dla ludzi na gazie, co robią na gazie, ale na indukcji też oczywiście większa kontrola, bo woda przewodzi się o wiele wolniej, ale testowałem wiele razy, na indukcji też wychodzi bardzo podobna i nie ma sensu się wtedy bawić w tą kąpiel wodną. Ale dobra, jedziemy dokładnie z 1 do 1, tak jak pokazywał. Dobra, jak widzicie, miska jest już tutaj nad wodą gorącą i teraz będziemy to po prostu kontrolowali jakoś tam w miarę tą wodę, jej temperaturę, tak żeby tu się nie nie za mocno ścinało. A tutaj mamy już brązowe masło palone, o którym Wam mówiłem. Proces robienia masła palonego jest bardzo prosty. Wrzucacie masło do garnka, czekacie, aż się zrobi brązowe, aż się zacznie palić, zaczną się takie drobinki na dnie zbierać, zacznie wydzielać, zrobi się mega ciemne i zacznie wydzielać taki orzechowy zapach jakby, można powiedzieć. I to jest ten moment, w którym już możecie go zdjąć. Im dłużej będziecie trzymali, tym będzie bardziej gorzkie i ciemne. A następnie przelewacie to przez sitko, najlepiej przez sitko metalowe, koniecznie metalowe, bo to jest bardzo gorące, i filtr do kawy. No, to jeszcze się nawet nie zaczęło ścinać, ale już temperatura jest coraz, coraz lepsza. Zaraz zobaczymy pirometrem. Ona powinno mieć tak około 60-70 stopni, to jajka wtedy już zaczynają być bezpieczne od salmonelli ewentualnej. Już jest 50 stopni, one wtedy zaczynają się ścinać już, nie? Więc jakby 60-70 stopni to jest ta granica, w której zaczyna się ścinać i jak będziecie ją przekraczali, to one się będą robiły takie jak zwykłe jajecznica, nie będą takie francuskie. Nie będą takie właśnie, bo to jest w ogóle jajecznica francuska, to Hestona przepis to jest taka wariacja na temat francuskiej jajecznicy jakby. Dobra, minęło 10 minut, dalej walczę, więc troszkę zwiększyłem ogień, żeby trochę nieco przyspieszyć proces, bo nie będziemy tu pół dnia wisieć nad jedną jajecznicą. Taka francuska jajecznica to jest zdecydowanie, jak to Mati powiedział, dla zajawkowiczów, bo no kurde, pół godziny się siedzi nad tym, nie, żeby to dobrze zrobić, bo to się długo po prostu ścina w takiej kąpieli. Warto, oczywiście warto, bo naprawdę smak jest genialny, ale to wiecie, jak dla Was jajka to tylko żeby zjeść i pójść do roboty i w ogóle coś robić, no to nie ma sensu się bawić, ale jeżeli jest taki dzień, kiedy macie, nie wiem, weekend, chcielibyście sobie tak dogodzić, że tak powiem, no to zajebiście polecam spróbować takiego coś. Fajne doświadczenie, fajnie coś takiego zjeść. Dobra, jajecznica gotowa, nakładamy. Jak widzicie, kremowa na maksa, jak jakiś mus. Tutaj bardzo trzeba pilnować, bo dosłownie teraz nawet zdjąłem z ognia i tak ona się już na dole ścina, więc to trzeba ostrożnie z tym, bo możecie sobie cały efekt zepsuć, zapominając to zdjąć z ognia i w ogóle najlepiej wyjąć miskę od razu z tej kąpieli wodnej. Dobra, pięknie. Łososiczek wędzony, elegancko. Odrobina brązowego masła, tego palonego, na górę dla smaku oraz ocet sherry. I proszę bardzo, po hestonowemu, że tak powiem, jajecznica. No dobra, spróbujmy w takim razie, co ten Heston tutaj wymyślił. Mega połączenie, bardzo mi się podoba to właśnie ten palone masło z octem sherry, połączenie z łososiem i jajka są takim przenośnikiem, że tak powiem, nie wiem jak to nazwać, właśnie taką platformą dla tego smaku. Jajka nie są tutaj jakby główne roli, nie grają, one są tutaj elementem tej fajnej kompozycji. Świetnie to zrobił, pokazuje to tylko jego skilla i jego wyczucie w kuchni i doświadczenie przede wszystkim. A on w ogóle siedzi teraz właśnie we Francji, dlatego są te takie naleciałości francuskie lekko, ale też czuć, że to jest Brytyjczyk, chociażby po tym occie właśnie, po tej kwaskowości tego całego jedzenia, także bardzo fajna pozycja, mega mi to wszystko smakuje, nic mi tutaj w ogóle nie wadzi. Zdecydowanie moje ulubione, jeśli chodzi o te dzisiejsze podejścia.
Mega wiejskie, takie zwykłe, proste jajka. Jedni mają deskę serów francuską, ja mam polską deskę kiełbasy i cebuli. Dobra, jedziemy z jajecznicą chłopską, która się składa ze smalcu, sporej ilości, jak widzicie. Tu jest bardzo ważne, żeby temperatura była wysoka. Dużo tłuszczu, wysoka temperatura i zrobi odpowiednią tą konsystencję na taką wiejską, polską właśnie. Oczywiście kiełbasę możecie zastąpić też boczkiem. Mam tu pokrojoną cebulę w piórka, mam tu kiełbasę taką zwykłą swojską. Tłuszcz już jest nagrzany, patelnia jest nagrzana na fulla i jedziemy. Wrzucamy cebulę i kiełbasę. No i rozbijamy troszkę. Pamiętajcie, tutaj dużo tłuszczu może być, bo to jest... Chłop idzie na pole, musi mieć siłę, więc <laughs> tłuszcz wskazany, żeby miał z czego ciągnąć później. Troszeczkę już się posmażyło, dałem 9 w ogóle. Tłuszczu jest, jak widzicie, dużo, żeby się nie przypalało. Także smażymy to teraz na dużym ogniu. Można w ogóle jeszcze dowalić jeszcze mocniej, żeby tu faktycznie była moc. Robimy przekładkę, bo w sumie jak nie ma chłopskiej jajecznicy bez chłopskiej patelni. Przerzucamy się na żeliwną. Tu będzie pro, tutaj jest o, zobaczcie, dosłownie wsadziłem ją przed sekundą, ona już dostała ciepła. Na ósemeczce to tu będzie killer, nie?
To jest killer?
Jak widzicie, tutaj to jest moment. Elegancko się smaży. Także dosłownie pół minuty i wrzucamy jaja. Jak lubicie mocniej przypieczoną kiełbasę czy coś, no to oczywiście możecie ją przypiec mocniej. No i dobra, wrzucamy jaja. I od razu solimy. Dużo soli, bo wiejska. Nie musicie tak dużo dawać. I pieprzu. I zobaczcie, rozbijamy to na patelni, mieszając w ten sposób. Im więcej tłuszczu, tym mniej będzie przywierała oczywiście. I im więcej tłuszczu, będzie się też szybciej robiła. Będzie bardziej taka, wiecie, przyjarana fajnie. Ale jest już ten zapach taki właśnie wiejski, że tak powiem. Dobra, gotowe. I pajda chleba do kompletu. Proszę bardzo, wiejska jajecznica na szybko. Wspomnienie dzieciństwa na wsi. Wiejska jajecznica z kiełbą i cebulą. Brakuje tylko babci pytającej, czy jeszcze dołożyć. Dobra, na koniec moja ulubiona jajecznica, najbardziej prosta, którą lubię robić. To jest taka, jak to Amerykanie mówią, cafeteria style, czyli taka, jak właśnie macie w hotelach najczęściej, w tych takich podgrzewaczach. Ona jest taka z jednej strony troszkę rzadka, z drugiej trochę płynąca i taka ma taką specyficzną formę, jest, ale żółtko zawsze jest rozbite z jajkiem, w sensie nie ma widocznego białka na tej zasadzie. Także zaraz to zrobimy. Dobra, trochę pieprzu, <clears throat> trochę soli.
I ja zawsze mieszam miotełką, znaczy widelcem też, ale miotełką zrobi się bardziej takie właśnie jak z tego miksera. Jak widzicie, to jest pięknie wymieszane, aż się pieni. To właśnie o to chodzi, że moim zdaniem nie ma tu żadnego problemu, żeby to ładnie, mocno zbełtać, bo to właśnie wtedy jest kremowe. No dobra, masło jest nagrzane i teraz robimy tak, patelnia jest nagrzana też, na szósteczkę ustawiłem, czyli taki powiedzmy 6 na 10 ogień, 6 na 9, bardziej średnio mocny bym powiedział. I teraz tak, wrzucamy jajka i w zależności od temperatury patrzymy, co się dzieje, zostawiamy ją, nie ruszamy jej. Niech sobie to smaży się. No i teraz robimy taki ruch. O, jak widzicie, to się robi tak. Po chwili znowu czekacie i znowu w drugą stronę, tak samo. I po prostu sobie taką jakby, o, robią się takie warstwy przemieszane żółtkiem wymieszanym z masłem. Mówię, to jest właśnie taka w stylu, powiedziałbym, takich miejsc, gdzie macie te takie podgrzewacze. Nie każdemu to się kojarzy dobrze. Jak macie wspomnienia z fajnych hoteli, to pewnie wam się raczej kojarzą dobrze, bo zawsze zazwyczaj te jajecznice są dobre w lepszych hotelach. Tego da się też taki ładny kwiatek zrobić, odpowiednio manewrując, ale to może shorta na ten temat zrobię. Gotowe? No i dobra, i mamy taką fajną, troszkę za długo, bo musieliśmy niestety światło ustawić, ona powinna być lekko rzadsza, ale to jest coś takiego właśnie tak, w stylu amerykańskim taka. Moje wykończenie na to to był tościk zwykły, taki bułka akurat od burgera, ale można zrobić z chałką. Chałka zajebiście siedzi i wtedy robicie taki myk. Dajecie syrop klonowy na górę. Tak, dobrze widzicie. Do tego jeszcze bekonik taki w plastrze. Jest złoto. No dobra, to spróbujmy, jak to się prezentuje smakowo. Chociaż ja to znam, bo często sobie taką robię. Bomba. Polecam też spróbować sobie zrobić to na gofrze. To jest zajebiste. Jak jesteśmy z żoną na Karaibach, czy to Dominikana, czy Meksyk, to często właśnie śniadania sobie tak komponujemy, że dajemy jajka, pancake'i, bekon i syrop klonowy. I to jest moje pierwsze skojarzenie z tym smakiem. Karaiby, 7 rano, słońce i ogólnie takie pozytywne nastawienie. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczyska. Siemanko.